Cześć! Witam wszystkich maniaków technologii i techniki domowej. Nazywam się Maciek Turski i opowiem Wam dziś między innymi o tym, jak łatwo oszczędzać w domu tysiąc złotych rocznie. Wy zasiadacie wygodnie w domu przed komputerem, z herbatą, piwem, płynem hamulcowym, czym tylko chcecie. Ja się produkuję i opowiadam, co można zrobić w domu, by żyło się lepiej. Korzystajcie z funkcji komentarzy, dzielcie się opiniami i zadawajcie pytania. Autora z największą ilością łapek w górę nagrodzę specjalnym prezentem. Moją najnowszą książką dziesięć mitów inteligentnych domów. Tak wygląda okładka. Oraz kolekcjonerskim kubkiem. Tak wygląda kubek. Dlatego starajcie się. Wysyłka na mój koszt. Wasze pytania nie pozostaną bez odpowiedzi. Niedługo przygotuję kolejne nagranie, w którym na nie odpowiem. Obserwujcie mój profil. Co tu właściwie robię? Na co dzień uruchamiam systemy automatyki w budynkach, czyli potocznie inteligentne domy. Moim zadaniem jest pomóc inwestorowi połączyć wszystkie technologie w spójną całość. Co to oznacza? Oznacza to, że muszę ustalać szczegóły techniczne z wykonawcami ogrzewania, elektryki czy alarmu. Ustalać szczegóły estetyczne z projektantami wnętrz i wreszcie szczegóły funkcjonalne z tymi, którzy wykładają kasę, z inwestorami. Są branżyści, którzy w swojej dziedzinie rozkładają mnie swoją wiedzą na łopatki. Nie pomogę Ci w napisaniu doktoratu o rekuperacji. Ale jeśli szukasz człowieka, który ma szeroki punkt widzenia, pomoże dobrać technologię i dogadać się z każdym fachowcem, oto ja. Zebraną wiedzą dzielę się pisząc artykuły, doradzając klientom i prowadząc webinaria, takie jak te. Zdecydowałem się przygotować nowy cykl webinariów pod tytułem Nowoczesny Dom. Chcę w ten sposób uporządkować swoją wiedzę na temat nowoczesnej technologii w domu i jednocześnie podzielić się nią z Wami. Chciałbym, żeby te nagrania Wam jak najlepiej służyły. Dlatego liczę na Wasze wsparcie i pomoc. Macie uwagi, komentarze, może pomysły na kolejne odcinki serii? Piszcie w mailach, piszcie w komentarzach lub mailujcie. Poczta małpa maciejturski kropka p l. W kolejnych częściach chcę Wam opowiedzieć o doborze właściwego oświetlenia w domu, o wariantach systemów grzewczych, o systemach multimedialnych, alarmie i wielu innych tematach. Elementem łączącym wszystkie te wątki jest prąd elektryczny. Zazwyczaj rozwiązania, o których będę mówił, bez prądu nie będą działać lub nie będzie z nich pożytku. Równie istotne jest, o czym ta seria wykładów nie będzie. Jeśli jesteś tutaj licząc, że pomogę Ci dobrać najlepszy strop do Twojej inwestycji, ocenię, czy da się przygotować lżejszą i tańszą konstrukcję nośną budynku, albo ocenię najnowsze rodzaje gładzi szpachlowej.
Niestety muszę Cię zasmucić. Możesz już teraz kliknąć X w, krawy, w prawym górnym rogu okienka. O tym nie będzie ani słowa. Nie jestem w tym temacie po prostu specjalistą. To, to temat dla kogoś innego. Okej, dobrze, że to wyjaśniłem na samym początku, bo mogłoby się skończyć jakimiś oskarżeniami. A tak, zamiast tracić tutaj czas, można będzie w spokoju poprzewijać trochę dłużej Kwejka czy innego Joe Monstera. Okej, wracajmy do tematu. Dzisiejsze spotkanie to pierwsze z cyklu Nowoczesny Dom. Jako że jest to w pewnym sensie rozgrzewka, przygotowałem na dziś aż trzy segmenty. Tematy, o których będę opowiadał, będą to segment pierwszy. Oszczędzajmy na ogrzewaniu. Segment drugi. Wyciśnijmy jeszcze więcej z alarmówki. I segment trzeci. Połączmy wszystko w całość. Poza głównymi tematami pojawi się kilka sztuczek. Prostych, niedrogich trików, które można wprowadzić szybko i tanio do swojego mieszkania, by było przyjemniej. Nasz pierwszy temat to oszczędzajmy na ogrzewaniu. Co prawda za oknem nie mamy minus dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza, ale i tak warto się tym tematem zająć, szczególnie zimą. Wszyscy, którzy mieszkają w domach jednorodzinnych, doskonale zdają sobie sprawę, jak mroźna zima jest w stanie zniszczyć domowy budżet. Większość mieszkań też jest rozliczana w jakiejś formie za zużycie. I tutaj też jest co ugryźć. A co jeśli płacisz ryczałt? Też możesz wyciągnąć coś dla siebie. Dowiesz się, jak zwiększyć komfort cieplny w mieszkaniu, a narzędzia, które poznasz, możesz przekazać bratu, mamie, babci, sklepikarce, albo wreszcie wykorzystać jako flirt na randce. Na przykład tak. Kochanie, zakochałem się w twoich oczach. Ty zakochasz się w mojej folii ochronnej naklejonej zagrzejnikiem. Albo na parkiecie. Zaraz za tobą zakręcę tak, jak zakręcam zawory podczas wietrzenia domu. Niezłe, nie? Ehm, chyba jednak nie. Ale może zadziałać. Zacznijmy od najprostszych wskazówek, które może wprowadzić każdy z nas. Od razu. Przekażę Ci pięć prostych wskazówek, które zmniejszą koszt ogrzewania nawet o dwadzieścia procent. Szybka kalkulacja. Rocznie może zostać w kieszeni nawet tysiąc złotych. Możesz potem je wydać na przykład na szkolenia u mnie. Żartowałem. Albo nie do końca.
Ok, pięć wskazówek. Absolutna podstawa podstaw. Jeśli zimą chcesz przewietrzyć swój dom, aby wymienić zużyte powietrze, okna otwórz na krótki czas, ale całkowicie, na oścież. Nie żadne uchylanie. Otwórz je tak mocno, jak się tylko da. Nie chcesz przecież wyziębiać murów, tylko wymienić powietrze. To pierwsza rzecz. Masz zasłony w oknach? Odsłaniaj je w ciągu dnia, by zebrać energię słoneczną, a zasłaniaj w nocy, by nie dopuścić do oddania ciepła na zewnątrz. I na litość boską, skróć trochę te ozdoby w oknach. Firanki, zasłony, tak żeby nie zasłaniały grzejnika. To kolejne dwie rzeczy. Idziemy dalej. Odpowietrzanie grzejników. Wystarczy kilka razy podczas sezonu wypuścić powietrze z grzejników, by pracowały efektywniej. Zajmuje to raptem kilka minut. Zazwyczaj jednak o tym zapominamy. Może więc dam Ci teraz kilka chwil, byś ustawił sobie przypomnienie w swojej komórce, ok? Kalendarz, nowe wydarzenie, cyklicznie miesięcznie. Załatwione. Ok. Odpowietrzanie raz na miesiąc. I ostatnia rada dla tych najbardziej zaangażowanych, bo trzeba będzie wydać pieniądze, więc się trzymajcie. Ekran zagrzejnikowy. Ładnie przycinacie, przyklejacie na ścianie za grzejnikiem i kolejne kilka procent ciepła zostaje w domu. Ale to nie są tanie rzeczy. W markecie budowlanym dziesięć metrów takiego ekranu kosztuje nawet powyżej trzydziestu złotych. To drożej niż moja książka. Co jeszcze chcę zaproponować, by poprawić warunki w domu? Sterowniki pokojowe do ogrzewania. Na to możecie już wydać parę stówek, ale w każdym pokoju ustawicie inną, precyzyjną temperaturę. Dodatkowo możecie zmieniać temperaturę w ciągu doby, na przykład żeby obniżała się nocą. Niektóre pokoje wymagają wyższej temperatury, ale inne może nie, na przykład zazwyczaj puste pokoje gościnne. Tutaj każdy stopień ma znaczenie. Wyszukacie tego typu zestawy pod hasłem głowica bezprzewodowa. Ważne jednak, by ten zestaw miał naścienny termostat. Chodzi o to, by temperatura, jaką chcemy utrzymać w pokoju, była mierzona tutaj, przy włączniku światła, a nie w samej głowicy przy grzejniku, bo nic nam to nie da. I ostatnia rada. Czasami proste rozwiązania są na wyciągnięcie ręki. Może płacisz za gaz ryczałtem. Może nie wszystkie grzejniki w mieszkaniu mają założone podzielniki ciepła. Jeśli tak, to w zimniejsze dni możesz dogrzać się za pomocą kuchenki i piekarnika, a w cieplejsze używać tego jednego grzejnika w łazience, który akurat nie ma założonego podzielnika ciepła.
To by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszy segment dzisiejszego spotkania. Wprowadź choć kilka rad, a prawdopodobnie zaoszczędzisz naprawdę sporo. Pora na sztuczkę numer jeden. Spójrzmy na taki pilot. Mogę nim włączyć kino domowe, zmienić kanał, podgłośnić radio, ale mogę też wysterować oświetleniem. Kilka firm na rynku, na przykład polska firma Kontakt Simon, ma w swojej ofercie ściemniacze, którymi można sterować za pomocą zwykłych pilotów do sprzętu R T V. Zakłada się je zamiast tradycyjnych włączników, wprowadza rozkaz i gotowe. Sprawdza się rewelacyjnie. Kiedy rozsiadam się wygodnie na kanapie, mam pod ręką zimny napój, coś do chrupania i jest już ten moment, by kliknąć play nowej hollywoodzkiej superprodukcji. To ostatnią rzeczą, jakiej pragnę, jest spacer do włącznika światła, żeby przygotować odpowiedni nastrój w pokoju. A tak, klik i załatwione. Kilka razy wspominałem już o mojej książce. Jej tytuł to dziesięć mitów inteligentnych domów. Trwa właśnie kampania na rzecz jej wydania. To świetna okazja, żeby dosłownie za kilka złotych uzyskać dostęp do dodatkowych szkoleń i konferencji wartych nawet kilkaset. Co należy zrobić? Odwiedzić w w w kropka odpal projekt kropka p l ukośnik dziesięć myślnik mitów lub po prostu wpisać w Google dziesięć mitów inteligentnych domów, kliknąć Enter, wybrać swoją nagrodę, na przykład wspomniane szkolenia za kilka złotych, później kilka formalności i załatwione. Całość nie zajmie dłużej niż dwie minuty, a przy okazji wesprzecie mnie w dalszym dzieleniu się wiedzą. Pora na drugi segment tego webinarium o tytule Wyciśnijmy jeszcze więcej z alarmówki. Czasami język polski jest nieco ubogi. Na przykład słowo bezpieczeństwo ma tak wiele znaczeń, tak wiele interpretacji. W angielskim mamy security i safety. Oba tłumaczymy na polski jako bezpieczeństwo, a znaczą odrobinę co innego. W odniesieniu do systemów alarmowych security oznacza zabezpieczenie się przed niechcianymi gośćmi, intruzami. Zaś safety to poczucie bezpieczeństwa, czyli ochrona przed takimi sytuacjami jak pożar czy zalanie. I podczas gdy ta pierwsza cecha nie zawsze przekonuje klientów, ja na przykład nie trzymam w domu obrazów Salvadora Dali, więc niestety nie bardzo jest co kraść. Ale ta druga cecha, zabezpieczenie się przed nieprzyjemnymi sytuacjami, powinna być istotna właściwie dla każdego. Czujniki zalania.
To proste urządzenia, które wykrywają na podłodze taflę wody. Odpowiednio szybkie wykrycie takiej sytuacji powoduje, że możesz sprawnie zareagować i odciąć dopływ wody do mieszkania. Jest jeszcze jedna korzyść. Czasami tylko w ten sposób da się zachować poprawne stosunki międzysąsiedzkie. Wiecie, o czym mówię. Większość producentów systemów alarmowych oferuje bezprzewodowe czujki zalania, więc rozszerzenie swojej alarmówki o te rozwiązania nie wymaga właściwie żadnego remontu czy prucia ścian. Można też kupić tego typu czujki pojedyncze, bez przyłącza do systemu alarmowego. Co prawda w przypadku zalania nie dostajemy wiadomości na komórkę, tylko czujka zaczyna piszczeć, ale czasem to lepsze niż nic. W jeszcze lepszej sytuacji będą ci, którzy zdecydują się założyć na głównym złączu wodnym do domu elektrozawór. W tym wypadku po wykryciu usterki system alarmowy sam odetnie dopływ wody i problemu w ogóle nie będzie. Wyobraźmy sobie, co by się stało, gdyby taka rurka od pralki albo inne kolanko uszkodziło się podczas naszej długotrwałej nieobecności. Sąsiedzi zalani, parkiet do wymiany, meble przegniłe, tragedia. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do założenia czujek zalania. A do kolejnego rozwiązania myślę, że nawet nie będę musiał, nie będę musiał zachęcać. Chodzi o czujki wykrywające pożar i gaz. Tak jak w przypadku powyższych, można zakupić czujki do dołączenia do systemu alarmowego albo prostsze, dostępne nawet w marketach, takie czujki pojedyncze. Rozwiązania te o tyle istotne, że mogą ocalić nie tylko dorobek naszego życia, ale i nasze życie. Oczywiście nigdy w naszym domu pożar nie wystąpi. U tego sąsiada trzy domy dalej. To tak. Tam jedną przecznicę dalej. To trzy domy spłonęły, ale u nas? Nie. Nas to nie dotyczy. Tak sobie często myślimy. Ale jeszcze lepiej będzie, gdy nie tylko to się nigdy nie wydarzy, ale też będziemy przed tym zabezpieczeni. Odpowiednio głośny sygnał alarmowy wybudzi nas, zanim w sypialni ilość czadu przekroczy graniczną wartość. Zdążymy wyjść, wynieść dzieci i zadzwonić po straż pożarną. Szukasz pomysłu na prezent dla rodziców na najbliższą okazję? Idź do marketu i kup im czujki pożarowe. Może to nie jest szczególnie romantyczny prezent, ale przynajmniej praktyczny. Jak będziesz w tym sklepie, sobie też kup. Pamiętajmy również, że nasze systemy alarmowe mają wyjścia. Mogą one służyć nie tylko do podłączenia sygnalizatorów, tych krzykaczy, ale też innych pożytecznych rzeczy. System alarmowy zazwyczaj wie, czy jesteśmy w domu, czy nie. W końcu go uzbrajamy i rozbrajamy. Dlaczego więc nie spiąć paru obwodów elektrycznych z alarmówką?
Skończą się dylematy typu zapomniałem wyłączyć żelazko, a i trochę oszczędności też się pojawi. Dosłownie kilka obwodów w całym domu należy pozostawić zawsze włączone. Jeśli zainspirowałem Was tymi pomysłami, nie czekajcie do następnej zimy. Zadzwońcie do swojego technika od alarmu albo wybierzcie się do marketu i zróbcie tak, by nie tylko czuć się bezpiecznie, ale żeby w waszych domach było bezpiecznie. Pora na sztuczkę numer dwa. Tym razem będzie o multimediach. Jak niskim kosztem przygotować w swoim domu multimedialne centrum rozrywki. Wystarczy mieć router i zbędny dysk twardy. No, tak precyzyjnie to nie każdy router, ale taki, na którym można zainstalować alternatywne oprogramowanie o nazwie Tomato, jak po angielsku pomidor. Dos- to dostępny na wiele modeli routerów system operacyjny, bezpłatny, który jest kombajnem multimedialnym. Dzięki niemu pliki z podłączonego dysku będą dostępne dla Twoich komputerów w formie serwera F T P, będą widoczne na wszystkich urządzeniach multimedialnych obsługujących D L N A, czyli telewizorach, routerach, routerach, routerach może nie, telewizorach, tabletach. Ponadto można na nim uruchomić na przykład obsługę torrentów. Możesz, wracając do domu, rozmawiać z kolegą o jakimś filmie. Niech będzie Matrix. Przypomniało ci się jednak, że twoje D V D jest już bardzo porysowane i nie działa. A strasznie nabrałeś ochoty na obejrzenie, jak Neo walczy z agentami Smith. Kilka kliknięć w komórce i zanim dotrzesz do domu, telewizor z filmem będzie już na ciebie czekał. A system Tomato potrafi jeszcze sporo więcej. Zapomniałem wspomnieć o jednej rzeczy. dziesięć mitów inteligentnych domów po zakończonej kampanii będzie kosztować trzydzieści cztery złote plus koszt przesyłki. Teraz kosztuje dwadzieścia dziewięć i już z przesyłką. Ale jest jeszcze coś super. Dla wszystkich, którzy książkę zamówią jeszcze dziś, siedemnastego lutego dwa tysiące szesnastego roku, do dziesięciu mitów dołączymy w prezencie etui antykradzieżowe na karty bankowe o wartości piętnastu złotych. Dlaczego takie etui jest fajne? Bo chroni wasze karty przed niepowołanym odczytem. Bo można oddzielić takim etui kilka kart ze sobą, tak żeby na przykład biletu do komunikacji miejskiej nie wyjmować z portfela. I wreszcie można tam schować kilka kart, banknot, bilet i może służyć jako taki mikroportfel na wieczorne eskapady. I ja tak go na przykład używam. Więc dajcie znać swoim rodzinom i bliskim, bo do końca promocji zostały tylko pojedyncze godziny. Taka okazja się już nie powtórzy.
A, jeszcze jedno. Jeśli książka Wam się nie spodoba, będziecie mieli trzydzieści dni na zwrot bez podania przyczyny. Zwracamy sto procent wpłaconej kasy. Koniec reklam. Mamy jeszcze trochę materiału do przerobienia. Kolejny segment to połączmy wszystko w całość. Większość urządzeń, jakie instalujemy w domu, ma jakąś możliwość połączenia ze sobą. Czasem w standardzie, czasem trzeba to odpowiednio wcześniej przewidzieć, wybierając model. Weźmy na przykład takie rolety antywłamaniowe. Zazwyczaj są sterowane ręcznie, przyciskiem koło okna albo pilotem. Wie-, wiele z tych napędów lub centralek bezprzewodowych posiada złącze do sterowania centralnego. To znaczy, że jednym klik można podnieść i opuścić rolety w całym domu. Większość kotłów albo sterowników naściennych, które omawialiśmy podczas segmentu o ogrzewaniu, też posiada takie złącza. Prostym sygnałem można wtedy obniżyć temperaturę w wybranych pomieszczeniach o kilka stopni. O sterowaniu grupowym gniazdami, gniazdami elektrycznymi też już mówiliśmy. Można to zrobić bez przeszkód. Do tego dodajmy jeszcze obwody oświetleniowe i co tam jeszcze masz w domu czy mieszkaniu? Rekuperator, klimatyzator i mamy komplet. Wszystkie te urządzenia względnie łatwo, przewodowo lub bezprzewodowo możemy wysterować. Aż prosi się, by połączyć te rozwiązania w jedną całość. Jeden prosty przełącznik przy wyjściu z domu i cały dom ustawia się w tryb oszczędzania. Proste i wygodne. W poprzednim segmencie mówiliśmy jednak o wyjściach systemu alarmowego. Czy nie mógłby on zarządzać wszystkimi tymi systemami zamiast nas? Proste zależności. System uzbrojony znaczy oszczędzamy. System rozbrojony, czyli nie oszczędzamy, jesteśmy w domu. Proste jak barszcz. W wielu sytuacjach alarmówka nie wystarcza i należy ją zastąpić systemem tak zwanego inteligentnego domu, ale przy takich funkcjach nie ma problemu. To po prostu da się zrobić. Tanio, łatwo i przyjemnie. Nasz dom jest bardziej nowoczesny, wygodniejszy w użytkowaniu i na dodatek oszczędza. Jeszcze ostatnia sztuczka na dziś. Przyda się szczególnie zimą. Cierpicie w domu na zbyt dużą wilgotność? Woda aż skrapla się przy oknach i zaczyna rozrastać się grzyb? A może wręcz przeciwnie, tak jak u mnie w domu macie zbyt sucho. Co prawda pranie schnie w godzinę, ale ciągle jest nieprzyjemne suche powietrze i aż czuć kurz przy oddychaniu. Zwykły osuszacz powietrza albo generator pary nie załatwiają sprawy, bo mogą szybko przegiąć na tą drugą stronę. Ale podłączenie ich do regulatora wilgotności to jest rozwiązanie. Gniazdko takie jak te włącza i wyłącza urządzenia zależnie od aktualnej wilgotności w pomieszczeniu. Spójrzmy.
Gdy wilgotność w pomieszczeniu spadnie poniżej ustalonej wartości, sterownik włączy generator pary. Gdy wody w powietrzu będzie już aż nadto, wyłączy go. W sklepach internetowych takie gniazdka kosztują kilkadziesiąt złotych. Podobnie nawilżacz ultradźwiękowy, elektryczny osuszacz odrobinę więcej. Pozostaje tylko wpiąć w gniazdko i cieszyć się wilgotnością dokładnie taką, jakiej potrzebujemy. W dzisiejszym webinarium chciałem Wam pokazać, jak wiele można zrobić w domu czy mieszkaniu bez remontu, bez gruntownych zmian i modernizacji. Skupiłem się na pomysłach, które generują realne oszczędności i zwiększają komfort mieszkania. Trzy główne tematy dotyczyły oszczędzania na ogrzewaniu, rozszerzenia funkcji systemu alarmowego i połączenia wielu rozwiązań w całość. Pojawiło się też kilka sztuczek. Obsługa oświetlenia za pomocą pilota, system multimedialny oparty na routerze i prosty mechanizm regulacji wilgotności w domu. Wspomniałem też o akcji wydawniczej mojej książki. Może część z Was zachęciłem do przyjrzenia się jej bliżej. Mam nadzieję, że spędziliście ten czas równie miło co ja. Jak już wspomniałem, jest to pierwsze webinarium całego cyklu. Podzielcie się swoją opinią, czy warto organizować kolejne takie spotkania. O czym mówić by było ciekawiej. Śledzić informacje o następnych webinariach możecie na jeden z trzech sposobów. Stworzyć event alert na stronie Evenei, obserwować mój profil firmowy na Facebooku w w w kropka facebook kropka com ukośnik futunext albo zapisać się na firmowy newsletter w w w kropka futunext kropka com ukośnik blog. Albo wszystkie naraz. Wtedy na pewno Was nic nie ominie. Zachęcam Was do pisania, mailowania, dzielenia się swoimi pomysłami, sztuczkami i przemyśleniami o nowoczesnych domach. Chciałbym, aby ten cykl spotkań tworzyć razem z Wami. Dzięki! Do usłyszenia!